Siemanko widzowie! Dzisiaj będziemy nagrywać. Dzisiaj będziemy, no nie wiem, gdzie będziemy właśnie, bo nas tu przeteleportowało i nie wiem, co się stało. Idź na linię startu, gra właśnie się zaczyna. Zobaczymy. Dobra! Szybko, dobra i hop.
Red light.
Wow, dwójka.
Green light. Red light.
Dobra.
Green light. Red light.
Dobra. Okej, jestem drugi.
Green light.
Dobra. Szybko. Hop.
Red light.
I tam już jest wyjście do tuneleczka. Wy tego pewnie nie widzicie, ale coś tam nam mówili wcześniej, jak nas przeteleportowali.
Green light. Red light.
Nie.
Green light.
Dobra, jestem! Gdzie ta? No, tu powinno być, czekacie.
Red light.
Tak jak coś tak to i wychodzimy.
Green light.